Witam bardzo serdecznie Was wszystkich. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym kilka słów powiedzieć na temat Królestwa Bożego i tego, jaką ma formę, czym jest Królestwo Boże, bo zauważam często, jak rozmawiam właśnie z jakimś chrześcijaninem, z jakąś chrześcijanką, z kimś wierzącym, to jakby jest częsta stuprocentowo zgadzają się oni co do tego, że ze sobą oczywiście, że Królestwo Boże jest jednak widzialne w sensie fizyczne, tak, jest odmieniona cała rzeczywistość wokół nas. I Chrystus operuje gdzieś tutaj na ziemi, tak, z jakiegoś miejsca na tronie Dawida. Czy Biblia nam to potwierdza, czy to są po prostu pewne tradycje, które narosły i w które chrześcijanie wierzą? Uważam, że tak, że to jest część tradycji, ponieważ Biblia nam mówi o Królestwie wystarczająco dużo, żeby takie argumenty sprostować i odrzucić. Łukasz 17 na przykład nam mówi, Łukasz 17, 20, zagadnięty przez faryzeuszów o to, kiedy przyjdzie Królestwo, Jezus powiedział: Królestwo Boże nie przychodzi w sposób dostrzegalny. To jest przede wszystkim moim zdaniem bardzo mocny i prosty, konkretny, dosadny fragment o tym, jak to Królestwo przyjdzie. Gro chrześcijan czeka na przyjście w sposób dostrzegalny, ale sam Jezus mówi, że Królestwo nie przychodzi w sposób dostrzegalny. Tak? Nikt nie powie, spójrzcie, jest tutaj, albo spójrzcie, jest tam. Bo właściwie Królestwo jest pośród was. Królestwo jest pośród nas. Tam, gdzie my jesteśmy, jest Królestwo. Królestwo jest w Kościele, Królestwo jest w Nowym Jeruzalem. Królestwo jest tam, gdzie jest uczta baranka. Uczta baranka jest na Syjonie, tam, gdzie jest zbawienie, tak? Zbawienie jest w Kościele, w Nowym Jeruzalem, w ciele Chrystusa. To jest jedna i ta sama, to jest jedno i to samo ciało i jedna i ta sama lokalizacja, ale nie jest to fizyczna lokalizacja gdzieś, którą można by sobie w Google Maps wyszukać, tak? I znaleźć. <clears throat> Bo przychodzi w sposób, Królestwo nie przychodzi w sposób dostrzegalny i zazwyczaj jest na to taki argument, chrześcijanie mówią, to prawda, ale jeszcze przyjdzie w sposób dostrzegalny, jeszcze kiedyś przyjdzie w sposób dostrzegalny, bo przecież Chrystus musi panować jeszcze 1000 lat na ziemi. Dlaczego tylko 1000, a czemu nie więcej? Co się stanie po 1000 lat, tak? Królestwo zniknie?
To też jest kolejna forma tradycji, w którą chrześcijanie wierzą, <clears throat> że będzie panował, tak, Chrystus. To jest objawienie Jana 20, że będzie panował, tak, ze świętymi i wyobrażają sobie idyllę właśnie na ziemi, mimo że jednak ten fragment mówi o czymś zupełnie innym moim zdaniem i nie pozwala na to, aby taką koncepcję przyjąć. Jeszcze biorąc pod uwagę, że Chrystus mówi, że nie przychodzi w sposób dostrzegalny, mielibyśmy tutaj pewną sprzeczność. Tutaj w sposób niedostrzegalny, a tam nagle jest idylla, tak, i jest super przez 1000 lat. Biorąc pod uwagę objawienie Jana jako najbardziej metaforyczną i symboliczną księgę, na jakiej podstawie chrześcijanie wierzą w literalność tego opisu, że na pewno to będzie 1000 lat. Tak? A dlaczego inne punkty z Księgi Objawienia Jana odrzucają jako literalne i traktują metaforycznie? No to jest wybiórczość, której nie można stosować przy interpretacji. Co do objawienia Jana 20 i okresu milenium chciałbym nagrać osobny filmik, więc jeżeli ktoś by miał pytania, bardzo proszę o to, aby trochę się wstrzymać, bo i tak w komentarzu nie odpowiem na takie pytanie, ponieważ nie sposób opisać jakiegoś takiego elaboratu. Nagram cały materiał na ten temat, jak ja widzę ten okres milenium, jak ja widzę objawienie Jana 20, więc jeśli ktoś by chciał, to zachęcam sprawdzać co jakiś czas ten mój kanał i na pewno wpadnie tam ten film, bo to też trzeba około kwadransu albo i więcej poświęcić na to, żeby to opisać, więc fajnie, chciałbym po prostu zaapelować, żeby nie zadawać mi takiego pytania w komentarzu, bo po prostu nie sposób odpowiedzieć pisząc, tak? Gdzieś tam w komentarzu, jak wygląda kwestia tego milenium, więc będę zobowiązany, będę wdzięczny. Czyli Chrystus mówi, że nie przychodzi w sposób dostrzegalny, chrześcijanie mówią, że jednak w sposób dostrzegalny. Teraz pójdźmy sobie do drugiego fragmentu, który sobie wypisałem, czyli do Rzymian 14. A Rzymian 14 gdzieś tutaj się powinno znajdować. O, mam. I to był werset 17. Rzymian 14, 17. Królestwo Boże to nie pokarm, ani napój, lecz sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. To jest Królestwo Boże. A radość w Duchu Świętym, pokój, tak, owoce Ducha, tak, to jest Królestwo. Niekoniecznie jakaś odnowiona rzeczywistość, tak, i jakaś idylla, jakaś utopia, tylko to, co tutaj napisał właśnie Paweł, tak, że to nie jest kwestia pokarmu ani napoju. Paweł tutaj nawiązuje do przepisów prawa, tak, Królestwo Boże nie ma związku z prawem, Królestwo Boże Przychodzi, kiedy prawo jest wypełnione, bo prawo było cieniem, prawo zapowiadało nastanie wiecznej sprawiedliwości, tak? Daniela 9, nowego nieba, nowej ziemi, nowej rzeczywistości, nowego Jeruzalem, tak? Tym samym Królestwa Bożego w pełni zrealizowanego. Oczywiście w nas, jak tutaj mówi Paweł, Królestwo jest kwestią sprawiedliwości, pokoju i radości w Duchu Świętym, tak? My, jako wierzący, jesteśmy sprawiedliwością Bożą, bo Chrystus stał się za nas grzechem, jak mówi Paweł również w innym ze swoich listów, tak? A Daniel mówił, że wieczna sprawiedliwość, a Piotr, przepraszam, Piotr mówił w swoim liście, że oczekujemy nowego nieba, nowej ziemi, gdzie mieszka sprawiedliwość, tak? A ta sprawiedliwość właśnie, o której mówił Daniel w swoim proroctwie o 70 tygodniach, że w ciągu tych 70 tygodni zostanie ta wieczna sprawiedliwość zdobyta przez Pana Jezusa Chrystusa, więc to się wszystko zazębia, to zostało w ciągu 70 tygodni zdobyte, weszło nowe niebo, weszła nowa ziemia, o której tak Piotr oczekiwał i nastała wieczna sprawiedliwość. Ktoś powie, nie widzimy tej sprawiedliwości dookoła nas i słusznie, bo ona nie miała być widoczna dookoła nas w sposób, wiecie, jakiś taki idylliczny, tak, czy jakiś utopijny, ale ona jest częścią, tak jak mówiłem, tak jak wspominałem, Nowego Jeruzalem, <clears throat> czyli Kościoła. Tam, gdzie my jesteśmy, tam jest ta sprawiedliwość, tak? I tylko na Syjonie, tylko tam jest uczta, tak? Ale poza jest normalna rzeczywistość szara, jest normalne szare zło, jest normalny świat. I tak to tutaj idealnie się zazębia z Jana, objawienia Jana 22, gdzie Jan mówi, że jest Nowy Jeruzalem, tak, jego bramy są otwarte, ale na zewnątrz są cały czas jacyś czarownicy, tak, ci, którzy czynią nieprawość, czyli cały czas ci ludzie są, ale mogą wejść, są zaproszeni, tak, mogą prać swoje szaty we krwi baranka i mogą wejść, napić się wody żywej, dostać życie wieczne i stać się świętymi, tak. Po to są liście do leczenia narodów, o których Jan właśnie mówi w objawieniu Jana, czyli ta Ewangelia, która ma dalej się rozprzestrzeniać, żeby leczyć tych, którzy są na zewnątrz i zapraszać ich do środka, do Nowego Jeruzalem. To jest ta woda, która wypływa od ołtarza u Ezechiela w proroctwie, która dociera do wód i tam martwe ryby stają się żywe, tak? Czyli ona leczy te dalekie narody, tam gdzie dociera, tam dokonuje uzdrowienia, tak? To jest moc Ducha Świętego, to jest Ewangelia, to wszystko się pięknie zazębia, te wszystkie fragmenty. Dlatego Biblię trzeba czytać nie w taki sposób, że widzimy fragment, wyrywamy i sobie robimy wokół niego jakąś doktrynę, tylko trzeba porównywać z innymi fragmentami Pisma, które mówią o tym samym i zobaczyć, jak one się ze sobą komponują. Wtedy mamy cały ogląd sprawy i nie będzie jakichś sprzeczności, jakichś przeciwieństw takich pozornych, tak? Także tak, królestwo to jest sprawiedliwość, pokój, radość. I Jan jeszcze na koniec, krótko, żeby nie przedłużać, Ewangelia Jana 18.
Ewangelia Jana 18, ile? 18:36. Moje królestwo nie jest z tego świata. Gdyby moje królestwo było z tego świata, moi słudzy walczyliby, abym nie został wydany Żydom. Teraz jednak moje królestwo nie jest stąd. Tak, czyli Chrystus mówi, że jego królestwo nie jest z tego świata, tak? Ale chrześcijanie oczekują, że to królestwo będzie jednak tutaj jakby, tak? Z tego świata tutaj się wywodziło. Tak jak Żydzi oczekiwali tego, bo sądzili, że to będzie królestwo fizyczne, gdzie Chrystus będzie Mesjaszem takim jak Dawid, wojownikiem i wymiecie wszystkich Rzymian, tak? I ustanowi królestwo na ziemi, tak? Królestwo Chrystusa nie jest z tego świata i ono nie polega na tym, żeby walczyć, tak? Żeby wojować, żeby zabijać, tak? Królestwo Boże jest sprawą pokoju, sprawą sprawiedliwości i jak pójdziemy sobie do Izajasza 2, to zaraz sobie zobaczymy ciekawą rzecz. Izajasz mówi tak, Izajasza 2 od początku. Słowo, które otrzymał Izajasz, syn Amosa, na temat Judy i Jerozolimy, gdy nadejdą dni ostatnie, tak? Dni ostatnie starego systemu. Dni ostatnie skończyły się w 70 roku. Kiedyś nagram filmik odnośnie tego, na jakiej podstawie tak sądzę i jak lokalizować te dni ostatnie. To też jest temat po prostu na osobny filmik, bo też trzeba kilkanaście minut temu poświęcić. Góra ze świątynią Pana, czyli Syjon, będzie posadowiona na szczycie gór, tak? Będzie wzniesiona ponad pagórki, popłyną do niej wszystkie narody, tak? Tam jest zbawienie, tak jak o tym mówiłem, tak? Tam jest królestwo, tam jest zbawienie. I dalej mówi w czwartym. Przekują swoje miecze na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy, tak? Nie podniesie już naród miecza na inny naród i nie będą się już uczyć sztuk wojennych, tak? O czym też tutaj nawiązuje do czego Chrystus w Jana 18. I ktoś mówi, tego jeszcze nie ma, bo cały czas jest wojna. I znowu jest niezrozumienie, że ta rzeczywistość przekucia mieczy na lemiesze jest tylko rzeczywistością na górze Pana, tak? Na tej górze, która jest wyższa niż wszystkie inne, tam gdzie jest zbawienie, tam przekute są miecze na lemiesze, bo tam jest pokój. Tam jest pokój między wszystkimi, którzy to ciało stanowią. Tam nie ma tej sztuki wojennej, tak? To nas jedna wszystkich. W tym ciele jest pokój, w tym ciele jest sprawiedliwość, tak? I to jest, dlaczego to jest akurat tam? Bo ten sam Izajasz mówi w 11 Zobaczcie, w 11 rozdziale mówi, wtedy wilk usiądzie przy jagnięciu, lampart odpocznie przy koźlęciu, tak? Czyli mamy tutaj symbole. Te zwierzęta symbolizują ludzi, tak? Czyli przeciwstawne obozy nagle stają się, między nimi nagle nastaje pokój. Wcześniej była wojna, pokój. Przekute miecze na lemiesze, tak? Izajasz 2 wyjaśnia w Izajaszu 11, co to oznacza być w Chrystusie, oznacza przekuć miecze na lemiesze, żyć w pokoju, tak? W sprawiedliwości. I 11 rozdział, 9 werset. Nie będą już krzywdzić ani sobie szkodzić. I ktoś powie, a widzisz, jeszcze cały czas krzywdzą i szkodzą, ale co dodaje dalej? Na całej mej świętej górze. Tak jak wspominałem, zbawienie, pokój i to wszystko, o czym mówię, jest na Świętej Górze, czyli jest tam, gdzie jest zbawienie Pana, na Syjonie, do którego autor listu do Hebrajczyków w 12 rozdziale, autor listu do Hebrajczyków w 12 rozdziale powiedział, że do tego Syjonu podeszliście już do dusz uczynionych doskonałymi, do całego zgromadzenia świętych. To jest duchowa rzeczywistość. Nikt nie podszedł do żadnego Syjonu, nie dotknął, nie wszedł. W przeciwieństwie do Synaju, która była górą nadania prawa. Ale Syjon jest rzeczywistością duchową. Każdy podszedł do Syjonu, kto wierzy w Chrystusa, stał się ciałem Chrystusa, jest na tej uczcie. I jeszcze Izajasza 25, żeby jakby dosadniej jeszcze powiedział, żeby jeszcze Izajasz dosadniej to nam podpowiedział. Izajasza 25:6, a Pan zastępów na tej górze, cały czas jest ta sama góra, wyprawi wszystkim ludom wystawną ucztę, ucztę z wystawnych win, z najlepszych potraw i win klarownych, niezmąconych. Tak? I ktoś mówi, i ktoś może powiedzieć, że tego nie ma, jeszcze nie było tej uczty, ale to kochani, ta uczta nie będzie fizyczną ucztą, gdzie jest jakiś szwedzki stół czy cokolwiek. To jest wszystko w rzeczywistości duchowej, bo jak wiemy, autor listu do Hebrajczyków powiedział, że podeszliście w pierwszym wieku już do tej góry, tak? To jest rzeczywistość duchowa, nie fizyczna. Tam jest Królestwo Boże. Tam jest Królestwo Boże, tak? I tam jest uczta baranka. Tam jest uczta. Tak? Tam jest stół. Tak? I tam jest, zobaczcie, zniszczy on na tej górze właśnie zasłonę rozpostartą ponad wszystkimi ludami, przykrycie rozciągnięte nad każdym narodem, tam pochłonie śmierć na wieki. Czyli tam nie ma śmierci duchowej dla chrześcijanina już, tak? Tam grzech nie panuje na tej górze, tam miecze są przekute na lemiesze, tam jest centrum, tam jest wszystko. I teraz chrześcijanie mają moc zmieniać świat, tak? Jeżeli mogą zmieniać każdą dziedzinę życia, jeżeli będą zmieniać to za pomocą Ewangelii, mogą zmieniać też politykę, mogą działać w polityce, tak? I tam, gdzie oni uprawiają ten ogródek swój tam, przychodzi ta pokój, ta sprawiedliwość, to królestwo się rozszerza. Tak? Od malutkiego ziarna do ogromnego, tak? I to królestwo może się właśnie wówczas manifestować w rzeczywistości fizycznej, jeżeli my będziemy po prostu odpowiednio nasze szafarstwo sprawować, tak? Ale przede wszystkim musimy pamiętać, że wszystko, o czym tutaj mówi Biblia, co się wypełnia, wypełnia się w rzeczywistości duchowej, w rzeczywistości, której nie widać. Tak? Więc nasze sentymenty każą nam czekać na coś fizycznego, na jakąś taką utopię, na odnowienie wszech rzeczy, tak? Ale czy to jest biblijne, tak? Czy my mamy bazować na tym, co jest naszym sentymentem, czy mamy bazować na tym, co jest zawarte w Słowie? Tak? Ja bazuję na tym, choć czasem jest to dla mnie niewygodne, ale muszę przyznać, że o tym mówi Słowo, to jest prawdziwe i muszę odrzucić na bok swoje emocje, swoje sentymenty, tak? Mogę się nie zgadzać, coś może mi się wydawać niewłaściwe, czegoś mogę nie rozumieć, ale muszę to przyjąć, muszę to zaakceptować, tak? Inaczej musiałbym odrzucić całe to Słowo, tak? Także myślę, że dużo informacji tutaj, więc będę kończył, ale musimy po prostu jedno mieć na względzie, że królestwo jest w nas. To jest podstawa, jakie to królestwo ma być, tak? Nie możemy oczekiwać fizycznego królestwa, gdzie Jezus siedzi na tronie w Jerozolimie, tak? I jest po prostu super, jest fajnie. Tak? Królestwo jest tam, gdzie jest ciało Chrystusa, tam, gdzie my jesteśmy, jest świątynia, tak? I tam jest sprawiedliwość, tam jest pokój, tam są miecze przekute na lemiesze. Tak wygląda sytuacja. Pozdrawiam.